No hej, hej, witajcie w poniedziałek. Mamy godzinę szóstą dwadzieścia. Ja dzisiaj idę na godzinę ósmą do pracy, więc chciałam się tu z Wami wyszykować. E, na sobie mam te... Poczekajcie, obrócę kamerę. E, na sobie mam te basicowe body z Pepco, o, o których Wam mówiłam. One kosztowały siedemnaście złotych, to jest prążka. I te super leginsy z Boutique Obsession, one mają taki wysoki stan. Ta guma jest konkretna i fajna, ja lubię, bo tutaj pięknie wszystko zbiera. Ładnie modeluje talię, boczki, także super. Na to narzucę jakąś marynarkę albo katanę. I ubrałam też te skarpetki właśnie z butiku i powiem Wam, że są bardzo przyjemne dla stopy. Te czarne, które Wam pokazywałam, całe czarne, bez żadnych tam zdobień i siateczek. Myślałam, że one są z takiego grubszego materiału, ale one też troszeczkę prześwitują. Elegancko to wygląda. Was tu ustawić, tak będzie chyba dobrze. Ja wczoraj myłam włosy. Porządnie je tutaj nawilżyłam. Dałam dużo, dużo odżywki, chyba nawet troszkę za dużo. Ale to nic, najwyżej je umyję sobie jeszcze w środę. Ale mi włosy, o, kiedy idę z mokrymi spać, chociaż nie były aż tak mokre, bywają gorsze, umówmy się, to one się tak falują, więc muszę je teraz tutaj um, wyprasować. Tylko najpierw mgiełka ochronna. Pamiętajcie, dziewczyny, o mgiełkach albo serum, bo to jednak chroni nasze włoski. Okej, teraz. No, chyba jednak trochę przesadziłam z tą pielęgnacją wczoraj, ale to nic. Ale to nic.
Ja bardzo rzadko prostuję włosy, bo bardzo rzadko używam ciepła na włosach, ale raz kiedy, raz kiedyś, czemu nie? No jest różnica, co? Choć to tylko te wierzchnie tutaj pasma, ale jeszcze je zetnę i dam je tutaj. Hops. I jeszcze te tak szybciutko przelecę. Nie wiem, co z grzywką. Z grzywką, grzywkę chyba sobie wywinę. Ale to zaraz będę działać na koniec z grzywką. Mogę Was tu wykadrować dobrze, żebyście widziały całe moje włosy. Poczekajcie.
Okej. Będzie okej. Włosy wyprostowane, więc one sobie tutaj teraz stygną. E, mogłam sobie wziąć opaskę do włosów. Chyba nie mam tu nic. No nic. Jakoś tutaj podepnę, żeby mi się... O! Grzywka e, nie stłuściła. E, założyłam sobie jeszcze tą bransoletkę, którą kupiłam w butiku i jest przepiękna, tylko nie mogłam sobie sama jej zapiąć. E, nie widać tych cyrkonii. O, może teraz troszkę. Więc poproszę w pracy koleżankę, żeby mi poprawiła, żeby była taka bardziej, o, przy dłoni. Byczek wody. E, powiem Wam, jak wygląda moja poranna pielęgnacja. Ja buźkę sobie umyłam. Umyłam sobie tym żelem i to będzie jeden z moich ulubionych żeli, zaraz oprócz tego niebieskiego właśnie z Garniera. Pięknie pachnie. Nie aż tak mocno cytrusowo, ale tak świeżo, yy, bardzo ładnie i bardzo ładnie yy, czyści buźkę. Ja byłam w szoku. Tu jest napisane żel oczyszcza, wyrównuje kolory, dodaje blasku. A skóra matowa, zmęczona, dual skin. Po prostu pięknie doczyszcza i, i super. Potem mam, przelałam sobie w mój dozownik e, wodę różaną, więc teraz spsikuję mój piękny wachlarzyk z Krakowa. Ok. Ostatnio w Hebe kupiłam sobie, nie w Hebe, w Rossmannie, w sobotę e, kupiłam sobie serum z witaminą C, bo w Hebe wydawało mi się, że kupiłam, ale to nie było serum, widzieliście już w filmiku. I powiem Wam, że jestem zaskoczona. Ja myślałam, że ono będzie takie przezroczyste jak te moje z Revuele, a ono jest takie mleczne i ono jest takie mleczne jak to z Lirene, a mi bardzo odpowiada ta, ta konsystencja taka bogata, takiego mleczka. I kto wie, czy znowu nie mam kolejnego ulubieńca. To z Revuele na pewno kupię, bo ono jest prześwietne, ono jest przezroczyste, ale ma taką bogatą konsystencję. Nie jest takie leiste jak to z Eveline żółciutkie, które Wam pokazywałam.
To jest po prostu świetne. Ono tak nawilża, jakby to był kremik taki leciutki, a, a nawilża lepiej niż leciutki kremik, także rewelacja. Także mamy serum, mamy kremik z witaminą, nie z witaminą, <laughs> z witaminą C chciałam powiedzieć, z ceramidami. I to jest pielęgnacja, którą stosuję codziennie rano. Oczywiście to są zmienne, jeśli chodzi o serum yy, bądź kremy, bo testuję sobie nowości, albo coś mi się kończy i kupuję coś innego. Natomiast ten krem z ceramidami jest świetny i ja Wam polecałam już ten czerwony z Revuele. No i ten, i ten mi się podoba bardziej, bo ma bardziej treściwą konsystencję. Także super. Kremik, jaki kończę, to jest Gracja nawilżający, yy, oliwkowy i jego tutaj jest naprawdę odrobinka. I S P F-u dzisiaj nie nakładam, tak, wiem, powinnam codziennie, ale po pierwsze skończył mi się yy, i chciałabym coś innego, muszę poczytać właśnie, co tam kupić. Ja rano, jak robię pielęgnację, staram się od razu troszkę masować tą skórę, tak żeby pobudzić limfę i potem ją y, ugłaskujemy zawsze. O, w ten sposób. I tak wygląda codziennie moja pielęgnacja twarzy, czyli żel do mycia, tonik. O, zapomniałam o esencji. Nie zabrałam z łazienki. Przed tonikiem, czyli przed wodą różaną bądź innym tonikiem, który aktualnie stosuję, no teraz stosuję wodę różaną, używam zawsze esencji jeszcze, takiej w płynie, więc żel, tonik, potem esencja, potem serum, krem pod oczy i krem do twarzy. I moja skóra to kocha. Moja skóra uwielbia wieloetapową pielęgnację. I tak to wygląda, jeśli chodzi o pielęgnację twarzy, a codziennie też robię pielęgnację skóry i na dzień dobry jest to szczotkowanie ciała na sucho. Ja uwielbiam szczotkowanie ciała na sucho, na sucho, dlatego że daje mi taki efekt pobudzenia, Takiego szota energetycznego. Robi to samo, co woda z cytryną ze mną. Ciepła woda z cytryną z rana pobudza mnie, sprawia, że staję się bardziej wyspana, bardziej energetyczna, <laughs> bardziej świadoma, jeśli wiecie, o co chodzi. Niezaspana, o, o to chodzi. I ja używam aktualnie tej szczotki z Lula Love. Przeważnie używałam takiej z Rossmanna albo z Allegro, jakichś takich tanich dziesięć piętnaście złotych. Ale tamte miały krótsze włos, włosie, a mi zależało właśnie, żeby to włosie było dłuższe. Ta jest bardziej szorstka, czyli bardziej y, tutaj działa jako peeling i, i pobudza limfę i krążenie, także no, ona mnie bardziej pobudza, więc codziennie rano y, od półtorej tygodnia, odkąd zaczęłam redukcję, szczotkuję sobie ciało. Y, mam nadzieję, że to wejdzie mi w rutynę. To nie trwa długo, to trwa trzy do pięciu minut. Lecę od kostek, łydki, kolana, uda, pośladki, brzuch i tutaj ramiona. Nie szczotkuję dekoltu, nie szczotkuję tą szczotką twarzy. Mam taką szczotkę na rączce do szczotkowania twarzy. Być może wdrożę to wieczorem, ale to wiecie, to musi być chęć i zapał i potem samodyscyplina, tak? Więc szczotkowanie. Po szczotkowaniu lecę z kremem do biustu i ja uwielbiam od lat ten z Eveline. Tak jak on nawilża biust, klękajcie narody. On tak sprawia, ten krem okala tą skórę na piersiach i sprawia, że ona jest taka bardziej jędrna, taka uelastyczniona. No naprawdę super, to jest moje, nie wiem, które opakowanie, to jest bardzo wydajne. Ja mam tego jeszcze taką jedną trzecią, więc spokojnie mi na miesiąc, nawet dwa wystarczy, bo tego dużo się nie nakłada. Wystarczy taka wielkość jak ziarenko fasoli. Naprawdę. I odkąd zaczęłam stosować szczotkowanie, używam też tego balsamu do ciała i to też jest mój ulubieniec od lat. To jest serum wyszczuplające i ono jest delikatnie chłodzące. Czasami mi to przeszkadza, kiedy jest mi zimno. Teraz na redukcji właśnie zaobserwowałam, że jest mi zimno. Więc czasami właśnie chodzi, tutaj jest napisane, że jest to formuła chłodząca. Mocno aż nie i też daje takie taki świeży zapach, także, także fajnie i robi to samo ze skórą co to. Czyli tak pięknie okala tą skórę, że y, ta skóra jest taka bardziej mięsista po tym kremie, y, nawilżona i taka, y, macie wrażenie, że ujędrniona od razu. Także no, rewelacja, polecam Wam. Jeśli chcecie sprawdzić, proszę bardzo. <laughs> Ja kocham go od lat i, i zawsze używam właśnie tego biało-zielonego. Kiedyś miałam też taki czerwony, I on był rozgrzewający. O Boże, to była tragedia. Jak to rozgrzewało, ja myślałam, że się palę. Mm, mm, mm. Nie, nie pasuje mi. No i perspirant. Perspirant musi być. Ja kiedyś używałam żelowych antyperspirantów yy, i przeważnie to był Lady Speed Stick. Pamiętam, jak jeszcze kupowałam go za pięć złotych, teraz kosztuje chyba. Przestało mi odpowiadać w tych antyperspirantach Lady Speed Stick yy, ta formuła, yy, czyli ta żelowa, yy, to, że te pachy no jednak dłużej wysychają, no tutaj w ogóle nie wysychają, ale no, tam musicie pozwolić tej pasze, żeby ona wyschła i jednak trochę brudzi ubrania, jak zakładacie, no jednak moczy te ubrania, o to chodzi. Więc ja od y, dobrego półtorej roku, jak nie dwóch, przeszłam właśnie na antyperspiranty w sprayu i używam tego z Nivei, właśnie Black and White, albo tego z Rexony, taki z ptaszkiem, też taki czarno-biały, i kupuję naprzemiennie w zależności od tego, jaka jest promocja. I dobra, ja tu gadu, gadu, ale ja muszę się zbierać do pracy, więc zrobię z Wami sobie jeszcze szybciutki makijaż. Muszę już budzić synka, bo się spóźnimy, a on sobie chrapie. Więc tak, spsikuję gąbeczkę wodą różaną, bo nie chce mi się lecieć i iść i zmoczyć. I odciskam nadmiar w chusteczkę. Dobrze, pielęgnacja mi się już wchłonęła, więc mogę tutaj działać. Czego ja sobie dzisiaj użyję? Chyba mojego ulubieńca, czyli Catrice. Na rączkę, a potem na buźkę. Będę zerkać tutaj w lusterko. Niedużo, odrobinkę. Ja tutaj dałam dosłownie pół pipetki. Ale bardzo ładnie kryje. Na co dzień wystarczająco. I oczywiście przeciągamy. I lustereczko. I klepu, klepu. A zrobię dzisiaj taki leciutki makijaż, szybki. I już. Szybko, prawda? Teraz korektor. Kiedyś może zrobię takie wyzwanie. Makijaż w dziesięć minut.
Moim głównym tutaj miejscem dla korektora jest ta część, ona jest tutaj bardzo zasiniona. Kiedyś nakładałam grubo tu i tu, to nie ma sensu. Kamufluję tylko to miejsce, które naprawdę tego potrzebuję. Tu tylko tak odrobinkę przyciągam, ale tak naprawdę to tutaj już nic nie robi. O, super to wygląda. Ok, i ja ostatnio kupowałam sobie sztyft do konturowania z Claresy. Poczekajcie, gdzie ja go mam? Byśmy go wypróbowały. O, jest. Właśnie w, w Hebe, jak byłam z Milaną, e, kupiłam sobie nowy, nowy stick do konturowania. Bardzo lubię ten z Bell. Bardzo. I on jest jednak ciemniejszy. Ale dzisiaj właśnie mam ochotę na tą Claresę i zobaczymy, jak ona tutaj... No, ona jest taka delikatna, bym powiedziała. Hmm, czy ona coś mi tutaj da? Zobaczymy. Ten mój z Bell jednak jest bardziej wyraźny. Taki ciemniejszy, a zarazem też chłodny. Ja uwielbiam konturowanie na mokro. Nie no, ładny, taki delikatny na co dzień. Ta Claresa. Ale przez to, że jestem opalona aż tak bardzo, chociaż nie, naprawdę bardzo ładnie, naturalnie to wygląda. Tutaj jeszcze troszkę z lewej strony dołożę. Nie, no spoko. Jestem przyzwyczajona po prostu do tego mojego z Bell, który jednak jest bardziej wyraźny, ciut chłodniejszy. Ten jest taki ocieplający, taka mleczna czekoladka. Ale ładnie wygląda. Ładnie się rozprowadza. Szybciutko, jak widzicie, gąbeczką, pyk, pyk. Nie no, okej. Ładnie. Dobrze, i teraz róż. Muszę sobie kupić jakiś inny odcień kremowego różu. Dzisiaj użyję tego z Glam Shopu w kolorze rumieniec. Dupka gąbeczki.
Bardzo ładnie. I dzisiaj użyję sobie kremowego rozświetlacza. Chyba tak, bo nie mam tutaj pędzelka. Więc mój ulubieniec też od lat Lovely. Odrobinka. I okej. Teraz szybciutko zrobimy brwi. Już też mam tutaj końcóweczkę kredki. Ona pójdzie zaraz do denka, bardziej się już nie wykręca. Muszę wziąć lusterko.
No i tak to wygląda. Jakiś łańcuszek by się jeszcze przydał. Coś tu znalazłam. Idź, idź. O, od razu lepiej. No i okej. Ja lecę na dół robić śniadanko i się zbieramy. O, i tak to wygląda. Właśnie do tego katana, leginsy i jakieś adidasy albo mokasyny jeszcze. Nie wiem. A tak lepiej chyba.